Cześć, dziś na tapetę idzie siódemeczka z hiszpańskiej linii krążowników. Mamy tutaj jednostkę, która już pokazuje nam przedsmak tego, co będziemy mieli, czyli jest już FK. Dosyć szybko naprawka. Na siódmym tierze krążowniki za często żadnych naprawek nie mają, więc to jest spory plus. Co do dział, mamy tutaj raczej standardowy kaliber i te działka spisują się całkiem nieźle, jeśli chodzi o pociski przeciwpancerne, a także o beki. Jedne i drugie jakoś nie odbiegają za bardzo od standardów, jakie tutaj na krążkach mamy.
Problem solved, sir.
Mówiąc krótko, trzeba się trochę namęczyć. Szkoda, że ten okręt jest taki długi, przez co prościej go trafić, trudniej wymijać torpedy. No, jest to wada tej jednostki, tym bardziej, że tutaj jak widzimy pokład przed działami i za działami tylnej baterii, przed działami przedniej. No, jest tam dużo niczego, więc tak jak mówię, spory, spory minus, ale cóż, jest jak jest. Jeśli chodzi o siódemki i krążowniki, to mają one ogólnie przekichane. Zwykle pancerniki robią z nich sito, jak nas rzuci jako mięso. Nawet jak nas rzuci na topkę, to nawet pancerniki piątego tieru mogą pozamiatać, więc tutaj trzeba się trochę namęczyć, popływać na daleko. Mamy tutaj samolot, który nam wydłuża zasięg, więc można sobie tam z dalszych odległości zacząć ostrzeliwywać, jakieś tam męczyć pancerniki na krążowniki. Dobrze jest polować burtą, wtedy te cytki tutaj się sypią całkiem przyjemnie. Miałem już kilka bitew po 6-7 cytadel, więc ładnie to wygląda. Obrona przeciwlotnicza nie domaga. Tutaj no niestety lotnie są problemem i to sporym. Ale do tego już się chyba większość graczy przyzwyczaiła, że lotnia to problem. Zwalczanie okrętów podwodnych. Tutaj sprawa wygląda w miarę przyjemnie, przez to, że jest sonar, więc możemy je wykryć o wiele szybciej i łatwiej. No i oczywiście męczyć wszystkim, co mamy tutaj na pokładzie, więc tutaj tragedii jakiejś większej nie ma.
Spotter returning to ship.
Jeśli chodzi o prędkość tych krążowników, całkiem przyjemna, są jednostki o wiele wolniejsze od nich, więc tutaj wszystko jest tak jak trzeba.
All stations requesting fire support.
Możliwość wystrzelenia torped na, powiedzmy sobie, no, ten dystans 7 km jest taki sobie. Fajnie by było mieć troszkę lepszą możliwość dalej gdzieś się w kierunku przeciwnika posłać, ale no niestety. Liczba tych torped na wyrzutnie też nie jest jakaś turborewelacyjna, no ale zawsze mogliśmy mieć mniej, mogliśmy mieć 3, dlatego bo dla mnie, jeśli chodzi o tą siódemkę, to jest to taki średniak. Są gorsze siódemki, są lepsze, więc raczej do przejścia i do zapomnienia. Fajny jest ten motyw salwy, z którego można korzystać, jak no, gdzieś tam na przykład musimy kogoś skończyć i wtedy liczy się każdy strzał, bo widać, że już tutaj kradniemy flaga i wtedy możemy tą F-kę sobie zużyć, albo będziemy zaraz nie mogli strzelać, na przykład gdzieś znikniemy sobie za wyspą.
All stations reporting the position of a strategic target.
Wtedy też można korzystać z F-ki i ten czas przeładowania 28 sekund jest długi, ale i tak nie będziemy strzelać, więc fajna opcja. Ona też nie jest jakaś turbo szybka, bo tam chyba się 2 sekundy czeka na drugą salwę. No ale tak jak mówię, lepiej coś takiego mieć niż nie mieć. Nie jest to jakiś super game changer, może tam w jakichś przypadkach pojedynczych się przydaje, ale tak ogólnie, no mówię, nie jest to okręt, który będziecie jakoś mega wybitnie pamiętać. Od do przejścia i tyle. Niby się paroma rzeczami wyróżnia, chociażby tą F-ką, tą naprawką. Niemniej pożądane by było, żeby się wyróżniał jakąś bardzo konkretną siłą ognia albo szybkim przeładowaniem dział. Nic takiego tutaj nie ma miejsca. Przez co gameplay tym okrętem albo można nazwać wymagającym, albo dla części nudnym.
Much obliged.
No, jak lubicie grać na krążownikach, wieloma krążownikami trzeba grać tak jak nim, czyli zbliżać się do przeciwnika wtedy, kiedy mamy szansę na na przykład obicie jakichś krążowników, niszczycieli, podwodniaków z pancernikami na daleko. Jak widzicie, tutaj właśnie wykorzystałem F-kę, żeby skończyć ten pancernik i się udało, ta druga salwa się przydała, przez co flag jest mój.
Our team has taken the lead.
Więc nie jest to absolutnie jakieś mega bezużyteczne, to nie, bo tryb
Enemy battleship sunk.
Concentrate fire on the designated target.
salwy ogólnie nie został dodany już jakiś czas temu, bo do pierwszych tych okrętów gwiazdkowych. Według mnie całkiem fajny pomysł, żeby trochę urozmaicić rozgrywkę i wprowadzić taką możliwość szybszego strzelania kosztem później właśnie bycia bezbronnym przez dłuższy okres czasu. No ale to trzeba umieć wykorzystać. I nie zawsze pyknie, jak na przykład walczymy chociażby z takim niszczycielem. Użyjemy sobie tej F-ki i niszczyciel zostanie nie, na 500 hapsa.
All stations requesting fire support.
Będzie nas męczył przez te pół minuty, ale my będziemy mogli tylko sobie patrzeć i mu pomachać ewentualnie.
Tak więc cóż, jeśli chodzi o prędkość pocisków, to sami widzicie, ani to nie jest tor lotu brytyjskiego pocisku czy amerykańskiego, gdzieś tam hen hen w kosmos, ani to nie jest parabola jakaś super płaska. Niemniej celowanie w jakieś tam cele, które nie manewrują nie wiadomo jak bardzo, nie jest trudne. Pocisk leci na tyle szybko, że tam sobie będziecie spokojnie trafiać. Są gorsze krążowniki, jeśli chodzi o celowanie, i to wiele gorsze, przynajmniej z 4 linie. Dlatego tutaj nie ma co narzekać. Można sobie spokojnie mierzyć, strzelać, zwłaszcza w pancerniki, nie ma problemu. Dobry okręt też pościgowy, jak widzicie tutaj te prędkości są całkiem przyjemne i widziałem, że ogólnie linia należy raczej do tych szybszych, jeśli chodzi o krążowniki, więc to też jest zawsze spory plus. A co do łapania cytadel, nie uczcie się, że tutaj mamy jakieś super opancerzenie, raczej musimy się cały czas, tak jak ja tutaj, starać kątować, żeby przeciwnik po prostu się w nas nie wstrzeliwywał.
Fire alarm!
Tutaj jak widzicie Atlanta bokiem, to jest zawsze zły pomysł.
Problem solved, sir. Our team has taken the lead.
Cytka siadła. A mogło tutaj nawet więcej cytek siąść.
We've destroyed an enemy cruiser. Our victory is in sight.
No tutaj ta Alaska mnie bardzo martwiła, bo jej przeciwpancerne robią sito ze mnie. Więc jak się wstrzeli, to jest mało przyjemnie.
Concentrate fire on that enemy warship.
Jak widzicie, popłynąłem sobie tutaj z całkiem fajnym dedeczkiem. Niestety go nie mam. Żeby go wspomóc.
Torpedoes dead ahead.
To ten Jutland
Spotter returning to ship.
odważnie, odważnie. Przydałby mu się ktoś do pomocy, taki jak ja. No ale nie było. Więc tutaj, jak widzicie, poszła salwka. Całkiem bolesna, za niecałe 4,5 tysiąca.
Fire alarm!
Oczywiście zawsze jak walczycie z okrętem uzbrojonym w torpedy, to sonar musi być aktywny.
Torpedoes to starboard.
Tutaj tryb salwy włączony i znowu w tym momencie był bardzo przydatny, bo można było sobie skończyć szybciutko i chyba uratować też przy okazji Paolo Emilio.
We've sunk an enemy destroyer. Problem solved, sir.
Więc powinien być wdzięczny. Bitwa, no to dosyć jednostronna akurat tutaj. Przeciwnicy za bardzo się nie postarali. Z tego co pamiętam, to Gromek tutaj jęczał, że nie może skończyć tego krążownika. No, jest on dobrze opancerzony jak na krążek, więc nie ma co się dziwić. Tak więc, moi drodzy, Podsumowując, okręt, który daje pewien przedsmak tego, co nas czeka, ale nie jest to jakaś jednostka, która jest wybitna i będziecie ją jakoś nie wiadomo jak wspominać. Może się sprawdzić nawet grając jako mięso armatnie na dziewiątki. Niemniej jest to dosyć trudne i musicie pamiętać, że bardzo łatwo ją stracić. Jeśli chodzi o kapitana, taki jak tutaj podaje Wargaming, jest jak najbardziej w porządku. Może bym też zrezygnował z dodatkowych HP-ków i tamtego ostatniego bastionu na rzecz jakiejś czwórki, którą kto lubi i tyle. Reszty bym nie zmieniał. Tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Cześć.